Startują na tych zawodach najlepsi zawodnicy z Polski. I ta podstawowa kadra i zaplecze, my jako trenerzy też możemy sobie poobserwować jakichś potencjalnych zawodników na następne sezony do szkolenia. Fajna rywalizacja na wszystkich dystansach, więc cały przekrój możliwości tych zawodników możemy sobie zobaczyć. Medale, oczywiście też super atmosfera, więc bardzo chętnie startujemy na takich zawodach.
Na samym początku, tak naprawdę zanim się urodziłam, było powiedziane, że ja będę trenowała tenis. I w sumie nie wiem, dlaczego nie wyszło, ale na szczęście znalazłem się w łyżwiarstwie i znalazłem się w łyżwiarstwie po moim tacie, Witold Mazur. No, znany łyżwiarz, jeśli mówimy o Polsce, równie dobrze trener naszego złotego medalisty z 2014 roku, Zbigniewa Bródki. Także no po prostu to mi wpłynęło w krew, także bardzo fajnie i cieszę się, że mogę tutaj jeździć, fajnie mi się jeździ, a ja równie dobrze trenuję short track, który po prostu no też wyszedł jak łyżwy, no to też łyżwy krótkie, prawda? I też bardzo fajnie tam się jeździ, tylko po prostu na tą chwilę jest to na panczanach.
Dawno to było, długa historia w sumie. No u mnie zaczęło się tak, że kiedy zostałem zabrany na pole, na zamrożone pole i jakoś miałem łyżwy na sobie i tak nie chciałem, żeby mi je ściągali z nóg i tak zaczęło się od tego, że poszedłem do szkoły. Akurat w podstawówce mojej był klub i tam mama mnie zapisała, rodzice w sensie mnie zapisali i tak się zaczęła cała historia z tym sportem.
W moim przypadku zaczęło się to z tego, co ja wiem, może to jest troszeczkę, bo to było dawno, tam 12 ponad lat temu. Ślizgawki w Tomaszowie na otwartym torze z mamą na początku. Pamiętam, jak mi opowiadała, że wyglądało to tak, że jeszcze ze mną jeździła, coś tam walczyła, żeby mnie utrzymać, ale już za dużo czasu to zajmowało i musiała zza materacu oglądać, jak samemu jeżdżę, wywalam się, wstaję i robię swoje. Później jakieś zajęcia prywatne z jakimiś trenerami, jednym z prezesów właśnie Pilicy Tomaszów, teraz Rafałem Ślarskim, który z tego, co mi się wydaje według mojej historii, pomógł mi właśnie dostać się do klubu i już tak rozpocząć historię z łyżwiarstwem. No i zostało, jestem zadowolony z tego, tak. <laughs>
Powiem tak, zawsze jest to oczywiście taka, można powiedzieć, inaczej nazwane Mistrzostwa Polski Juniorów. Także bardzo przyjemnie, fajnie się pościgać z zawodniczkami z Polski, z dziewczynami, z którymi jestem w kadrze, także no, po prostu fajne doświadczenie, fajnie debiutować na tej imprezie. Co prawda z racji na to, że ja jestem w czwartym tygodniu startowym, no nie są to na pewno starty, które chciałabym tutaj otrzymać, nie są to medale być może tego samego koloru, które chciałabym otrzymać, może tam jakiś jeden złoty chociażby, ale jeszcze mamy dwa biegi jutro, bieg masowy, czyli ta moja ulubiona konkurencja i pierwszy raz w życiu będę jechała 3000, także <laughs> zobaczymy, jak będzie. Ale no mówię, że wszystko dobrze, moje starty idą po mojej myśli, ja się cieszę, że ja na to, jak się czuję, dojeżdżam i jadę dobrze, także oby za rok po prostu było lepiej.
No to w Japonii start oczywiście, drużyna i team sprint i długa razem. Dzisiaj rozgrywaliśmy bieg drużynowy osobno, znaczy <laughs> jakby inaczej musieliśmy podzielić się tymi medalami. Na drużynowym w Japonii mieliśmy rekord Polski.
Dwa nawet.
Dwa w obydwu drużynach, ale w długiej właśnie rekord Polski. Niewiele do medalu, tam trochę, ale no jechaliśmy co mogliśmy. W team sprincie właśnie dzieliliśmy, tak jak mówiłem, drużynę z medalem. Właśnie fajnie, że razem, tak samo teraz możemy jechać, więc moim zdaniem jakby to jest fajne, że możemy międzynarodowo jakby razem, a tutaj mimo wszystko taki wyścig powiedzmy, ale w zdrowych relacjach oczywiście.
No, się udało, więc jakby to...
Od tamtego czasu rzeczywiście młodzież złapała po raz kolejny bakcyla i jest to w tej chwili wynik No, że sukcesy naszych łyżwiarzy, zarówno juniorskich, jak i młodzieżowych, no, widać na arenach światowych. No, wczorajszy sukces chociażby Damiana Żurka to jest właśnie wielokrotny medalista Olimpiad Młodzieży, które właśnie w tej chwili jesteśmy gospodarzami, współgospodarzami, bo organizatorami, ale bo w tej chwili Małopolska jest gospodarzem, ale w łyżwiarstwie szybkim impreza odbywa się w Tomaszowie Mazowieckim.
Przyszły rok dobrze by było wejść w kategorię seniora, tak z impetem, <laughs> zakwalifikować się na seniorskie puchary i już powoli szukać tego miejsca, celować w igrzyska za 2 lata.
No taki najbliższy cel, no te igrzyska, no i pokazać coś może jeszcze kwalifikacje na Mistrzostwa Świata Wieloboju Wincel jeszcze w marcu. Może w moim przypadku coś by się udało. A przyszły sezon to spróbować jeszcze coś walczyć o te Puchary Świata Seniorów.